W miarę upływu kolejnych pokoleń średnia wieku stale rośnie. Ludzie żyją coraz dłużej. Jednak nie na tyle, by można było się spodziewać tak niezwykłych przypadków, o których będziemy dziś mówić. Bez względu na to, jak bardzo zwiększy się średnia długość życia, bohaterowie tej listy pozostają postaciami wyjątkowymi, a w niektórych przypadkach owianymi tajemnicą. Dziś poznajemy dieci osób, które żyły lub twierdzą, że żyły, daleko poza normalnymi ludzkimi granicami, uszeregowane od najmłodszych do najstarszych. Dieci, Luang Foya, centonove lat. Nasz ranking rozpoczynamy udokumentowaną i zdecydowanie wyjątkową historią. Luang Foya był mnichem buddyjskim, który dożył centonove lat. Pod koniec życia stał się niewielką gwiazdą TikToka za sprawą filmu, który zamieściła jego siostrzenica, przedstawiającego go z rodziną. Zaczęły jednak krążyć wokół niego dość dziwne plotki. Niektórzy twierdzili, że ma centosessantatré lata, inni nawet, że jest trecentonovantanove-letnią kobietą lub że praktykuje japońską samomumifikację. Po jego śmierci wnuczka zamieściła w internecie filmy z jego pogrzebu, pokazując, jak bardzo był kochany. Być może prawdziwym sekretem oddawania czci starszym jest pamięć o nich i opowiadanie ich historii. Zanim przejdziesz dalej, przypominam ci, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, o zasubskrybowaniu kanału i kliknięciu dzwonka. Ale kontynuujmy. Nowy. Emiliano Mercado del Toro, centoquindici lat. W chwili śmierci, w styczniu dwa tysiące siódmego roku, w wieku centoquindici lat i centocinquantasei dni, Emiliano Mercado del Toro był jednym z niewielu oficjalnie uznanych superstulatków. Jego wiek odkryto tak naprawdę dość późno, kiedy w wieku centodieci lat wziął udział w paradzie w Portoryko, czym zwrócił uwagę reportera. Istnieją dokumenty potwierdzające jego długowieczność. Był weteranem i wojny światowej, i najstarszym byłym wojskowym, jakiego kiedykolwiek udokumentowano. W mille novecentonovantatré roku prezydent Bill Clinton odznaczył go odznaczeniem z okazji Sette Cinque, rocznicy zakończenia konfliktu. Nigdy się nie ożenił i nie miał dzieci, żartując, że w swoim długim życiu miał tylko trzy dziewczyny.
otto. Jiroemon Kimura, centosedici lat. Przenosząc się do Japonii, spotykamy Jiroemona Kimurę, który w chwili śmierci, w duemilatredici R, był najstarszym mężczyzną na świecie. Jego zweryfikowany wiek wynosił centosedici lat. W grudniu duemiladodici roku Księga Rekordów Guinnessa uznała go za najdłużej żyjącego człowieka na świecie. Miał siedmioro dzieci, quattordici wnuków, venticinque prawnuków i tredici praprawnuków. Mówiono, że miał niezwykle pozytywny charakter, a jego zwyczaj jedzenia małych ilości, aby długo żyć, był jednym z sekretów jego wyjątkowo długiego życia. Według jego rodziny kluczową rolę odegrały również siła woli i miłość do natury. Sette. Emma Morano, centodiciassette lat. Emma Morano zmarła w duemiladiciassette roku w wieku centodiciassette lat. Urodziła się ventinove listopada milleottocentonovantanove roku, była ostatnią osobą urodzoną w diciannovesimo wieku, która opuściła ten świat. W duemilasedici roku została wpisana do Galerii Sław Guinnessa za długowieczność. Emma przypisała swoje długie życie kombinacji czynników. Z jednej strony decyzji o zakończeniu nieszczęśliwego małżeństwa, wierzyła, że życie bez napięć małżeńskich bardzo jej pomogło. Z drugiej strony miał dość specyficzną dietę. Jadł surowe jajka i uwielbiał ciasteczka. Jej wyjątkowa i fascynująca historia uczyniła z niej symbol determinacji i odwagi. Sei. Jeanne-Louise Calment, centoventidue lata. Jeanne-Louise Calment, której długość życia wynosi centoventidue lata i centosessantaquattro dni, pozostaje najdłużej żyjącą osobą, o której życiu kiedykolwiek potwierdzono oficjalne dane. Mieszkała we Francji i chociaż pojawiły się wątpliwości co do jej prawdziwej tożsamości, nikomu jak dotąd nie udało się obalić dowodów zebranych przez Księgę Rekordów Guinnessa. Urodziła się w zamożnej rodzinie i wiodła bardzo wygodne życie bez nadmiernego stresu. Wyszła za mąż za bogatego kuzyna i pod koniec życia sprzedała swoje mieszkanie, otrzymując rentę, mimo że przeżyła nabywcę. Niektórzy przypisują jego długowieczność rzadkiej predyspozycji genetycznej, gdyż inni członkowie jego rodziny dożyli dziewięćdziesiątki.
Cinque. Luo Meizhen, centoventisette lat, niezweryfikowany. Przenosimy się do Chin, aby spotkać się z Luo Meishenem, który w duemiladodici roku ogłosił, że kończy centoventisette lat. Jeśli to prawda, to przewyższy to każdy inny zweryfikowany przypadek. Niestety nie ma wiarygodnych dokumentów urodzenia. W tym regionie oficjalna rejestracja rozpoczęła się dopiero po mille novecentoquarantanove roku. Według jej wersji urodziła się w mille ottocentottantacinque roku, a swoją długowieczność przypisała prostemu i zdrowemu trybowi życia, pracy w polu, spożywaniu niewielkiej ilości smażonego jedzenia i dobremu wypoczynkowi. Choć nigdy nie potwierdziły tego badania medyczne, historia tego zjawiska pozostaje fascynująca. Quattro. Leandra Becerra Lumbreras, centoventisette lat, niezweryfikowana. Leandra Becerra Lumbreras twierdziła także, że osiągnęła wiek centoventisette lat. Jest to liczba bardzo zbliżona do wieku Jeanne Calment, centoventidue lata, jednak nigdy nie została ona oficjalnie zweryfikowana. Według jej rodziny sztuczkami zapewniającymi jej długowieczność były zdrowa dieta, odpowiednia ilość snu oraz, co ciekawe, fakt, że nigdy nie wyszła za mąż. Lubiła śpiewać wnukom i żartować z młodszymi chłopcami. Miała pięcioro dzieci, które zmarły przed nią. Przez dziesięciolecia pracowała jako krawcowa, utrzymując rodzinę tak długo, jak pozwalały jej na to siły. Choć dokumenty nigdy nie potwierdziły jego wieku, jego duch wydaje się prawdziwie ponadczasowy. Tre. Mba Goto, centoquarantasei lat, niezweryfikowany. W duemiladiciassette roku zmarł Mbah Goto, Indonezyjczyk, który twierdził, że dożył niezwykłego wieku centoquarantasei lat. Według niektórych rejestrów państwowych urodził się w mille ottocentosettanta R, lecz w Indonezji zaczęto rejestrować urodzenia dopiero w mille novecento roś, a w dokumentach kilkakrotnie znaleziono błędy. Sam przyznał, że sekret tkwi w cierpliwości i miłości do rodziny. Co ciekawe, był także nałogowym palaczem. Mimo wątpliwości co do jego prawdziwego wieku, w swojej społeczności zapamiętany został jako lokalny bohater, dzięki licznym opowieściom o oporze przeciwko japońskim i holenderskim osadnikom.
Due. Mahashta Murasi, centosettantanove lat, niepotwierdzone. Sprawa Mahashty Murasi jest jedną z najbardziej kontrowersyjnych. Według indyjskich władz urodził się w Bangalore w mille ottocentotrentacinque R, a od mille novecentotré R mieszkał w Varanasi. Do mille novecentocinquantasette R pracował jako szewc, a na emeryturę przeszedł w wieku, przypuszczalnie, centoventidue lat. Gdyby ta nowina pojawiła się w duemilaquattordici roku, miałby centosettantanove lat. Jego osobiste dokumenty zdawały się potwierdzać tę historię, ale żadne badanie lekarskie nie mogło potwierdzić prawdziwości tych twierdzeń. Czy była to próba zwrócenia uwagi, błąd biurokratyczny? Jego historia do dziś pozostaje owiana tajemnicą. Uno. Li Qingyun, centonovantasei lat, niezweryfikowany. Na szczycie listy znajduje się Li Qingyun, chiński zielarz, który według jego własnych słów urodził się w mille settecento trentaquattro R, a zmarł w mille novecento ventotto R w wieku centonovantasei lat. Twierdził, że odkrył sekret długowieczności dzięki studiowaniu ziół leczniczych i sztuk walki. Niestety, ówczesne zapisy są niekompletne i nie ma żadnych konkretnych dowodów potwierdzających prawdziwy wiek Li. Pozostaje więc legendą, być może wyolbrzymioną przez lokalny folklor. Jednak jego historia fascynuje do dziś i sprawia, że każdy marzy o wydłużeniu życia poza wszelkie granice. Nasza podróż przez przypadki niemożliwej długowieczności kończy się tutaj, przynajmniej na dziś. Jeśli spodobał Ci się film, zostaw lajka, napisz komentarz, co o nim myślisz i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić przyszłych treści. Kto wie, może pewnego dnia odkryjemy jeszcze bardziej niesamowite rekordy. Do zobaczenia podczas następnej przygody.